Wstawaj, szkoda dnia.
RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Jest historia niezwykła. Nowa Zelandia za pomocą satelit chce, uwaga, stworzyć mapę stężenia metanu na całym świecie, bo to metan jest jednym z gazów, które w największym stopniu przyczyniają się do kryzysu klimatycznego. Dużo groźniejszy jest niż dwutlenek węgla, a za ogromną część jego produkcji odpowiadają krowy hodowlane. Już słyszę to pytanie. Skowron, czyli bez owijania w bawełnę. Chcesz nam powiedzieć, że Nowa Zelandia za pomocą satelity sprawdzi, w którym miejscu na świecie krowy puszczają najwięcej bąków? Tak, dokładnie to wam chcę powiedzieć. No to jest kosmos. To jest kosmos, o jakim Lemowi się nie śniło.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
My tu żyjemy Izraelem, my tu żyjemy Frankami, a czym żyje świat? Internet pyta, dotarłem do takiej wiadomości, czy Kim Kardashian photoshopuje sobie stopy? Fani zwrócili uwagę, że na najnowszej fotce Kim ma tylko 4 palce u prawej stopy. No i oczywiście rozpoczęło się zaraz śledztwo, prawda, że obcięłaś sobie palec, że się wspomagasz photoshopem i tak dalej. Przyglądałem się, powiem wam, no fajnie, bo sobie takie photoshopowane palce policzysz na palcach jednej ręki i jeszcze ci coś zostanie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Szef dyplomacji Filipin, Teddy Locsin, wygłosił takie demarche i stwierdził, że Chiny powinny zrobić to, o co Magda Lempert prosiła PiS, bo Chiny są, cytat, jak stary pasztet, który próbuje podrywać faceta, który nie chce związku i nie chce być ojcem nowej chińskiej republiki. Potem pan Teddy Locsin wystosował oczywiście przeprosiny, bo powiedział, że sorry najmocniej, że ma taki dosyć wybujały i wyboisty temperament. A chodzi o Spratleje, to są takie tajwańskie wysepki, które Chinom się podobają. Jaki morał z tej historii? Bo okazuje się, że my z tym naszym wypier i papier i tak dalej, z ośmioma gwiazdkami, to jednak jesteśmy w sumie światowi. Trzymamy się takich modnych trendów. No i to jest w zasadzie chyba wszystko, co można o całej tej sytuacji zabawnego powiedzieć.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Miał zapaść arcyważny dla frankowiczów i dla banków wyrok, ale Izba Cywilna Sądu Najwyższego odroczyła posiedzenie w sprawie kredytów walutowych bez terminu. Może słyszeliście w faktach RMF FM. Znaczy bez terminu, czyli wrócą do tematu albo nie wrócą. Banki w każdym razie póki co są bezpieczne, jak to ktoś ładnie ujął państwa z tektury oraz uj upa i kamieni kupa. Że to za poprzedniej ekipy tak ktoś ładnie ujął. A co za różnica?
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Chcielibyśmy samodzielnie wziąć odpowiedzialność za państwo, to jest dzisiejsza prasa, ale być może trzeba się będzie układać koalicyjnie. To mówi pan Szymon Hołownia. Ja mam wrażenie, że oni już rządzą, że wiedzą, kto jaki resort bierze. Nie? Może trzeba panu Szymonowi przypomnieć lidera opozycji Ryszarda Petru, kandydata na prezydenta Janusza Palikota, czy premiera z Krakowa Jana Marię Rokitę. Pamiętacie? No właśnie.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
New York Times, słuchajcie, to jest największy dziennik w Stanach, poświęca Robertowi Lewandowskiemu duży artykuł. Tam autor Rory Smith pisze o lewym: wyostrzył swoje instynkty, potrafi bez zastanowienia w ułamku sekundy przyswoić wszystkie informacje potrzebne do zdobycia bramki i zmienił się w maszynę. Panie Rory, panie Smith, drogi New York Timesie, przecież u nas wszyscy tak mają, co do jednego. Jak sąsiadowi rzucisz, że jest promka na piwa, po złote 40 puszka, no to w ułamku sekundy wpadają 3 do siatki. <laughs> Mam nadzieję, że choć jeden łyk jest za zdrowie lewego.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Bardzo irytującą wiadomość mam do naszych słuchaczy. Myślę, że to wszystkich obudzi, przynajmniej o poranku.
Dawaj, to dawaj.
Prasa przygląda się pracy posłów. W ciągu najbliższych 5 miesięcy będą mieli, uwaga, 15 posiedzeń.
O. No.
Przepracują 15 ze 150 dni.
Ło.
Cały 2021 to dla nich 32 dni robocze.
Ten, kto mówił, że najlepsza praca świata to jest pół roku pilnowania wyspy na oceanie i pisania o niej bloga za 70 tysięcy funtów, to ten ktoś gadał głupoty.
Nie, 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 nie. Gadanie głupot to określenie tego, co robią posłowie. Pracują.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Sean Paul i Dua Lipka w RMF FM.
<laughs> Dua Lipka, ojoj.
<laughs> Prawda?
Jak słodziutko.
Siódma. Fajna historia w Opolu, znaczy fajna, ciekawa, w Opolu Wojewódzki Urząd Pracy, czytam tutaj, szykuje szkolenia z obsługi smartfona dla seniorów.
Mhm. Okej.
Taki program fajny Smart Senior. Jest tylko 60 miejsc. I teraz uwaga, dziennikarze TVP3 podają, że urząd wyda na to 700 tysięcy złotych. Czyli wyjdzie 11 tysięcy na jednego seniora.
Okej, ale to rozumiem, że na koniec każdy dostanie smartfona, na którym się szkolił i to będzie pewnie jakiś iPhone 7, 7, 7, 60 XPOS 4 Pro.
Tak. Nie, na koniec jest, uwaga, cytat, walidacja nabytych umiejętności z Dorotą Wellman.
No, to stary, kurczę, 11 tysięcy z Dorotą Wellman to jak za darmo, proszę ciebie. Szkoda, że jestem za młody.
No, ale ciekawe, sprawie 700 tysięcy, które na to pójdą, 650 tysięcy daje Unia Europejska.
No i co cię boli w takim razie? Co cię boli? Pełen luz, no. Unijne rozfandzolić to nie grzech, no. Brawo, polski WUP.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.